Cześć! Po ostatnim evencie w Toyocie dzisiaj wybieram się do Mazdy na Roadshow, gdzie głównym bohaterem będzie nowa CX-60. Także jestem bardzo ciekaw i jeżeli Wy też, to zapraszam, obejrzyjcie ten materiał.
Dzień dobry, Przemysław Ziętarski, Mazda Bednarscy Łysomice. Dzisiaj chcielibyśmy Państwu zaprezentować najnowszy model naszego koncernu, Mazdę CX-60. Jest to samochód o tyle ciekawy, że jest to dzisiaj największy SUV w gamie modelowej Mazdy. SUV, który przede wszystkim wprowadza całkowicie nową jakość do produktów tego koncernu. Mówimy o samochodzie, który jest w 100% konkurencyjny z większością w tej chwili marek premium. Jest to też samochód dosyć duży, ale przede wszystkim bardzo nowoczesny. Auto wyposażone w tej wersji jest w napęd typu plug-in. Jest to 2,5-litrowy benzynowy silnik o mocy 194 koni mechanicznych, połączony z układem elektrycznym, z baterią o pojemności 17,8 kWh. Co to generalnie oznacza dla użytkownika? Oznacza to, że zużycie paliwa według normy WLTP takiego dużego, luksusowego SUV-a to jakieś 1,5 litra paliwa na 100 km.
Przyspieszenie od 0 do setki dużego, luksusowego auta to 5,8 sekundy, a całkowita moc układu napędowego to aż 327 koni mechanicznych. To powoduje, że w historii Mazdy to jeden z najmocniejszych i najszybszych dotychczas seryjnie produkowanych modeli. CX-60 o tyle też jest ciekawy, że jego napęd został skonfigurowany w taki sposób, żeby był raczej samochodem z tendencją do auta tylnionapędowego. Oczywiście seryjnym wyposażeniem jest napęd na wszystkie cztery koła, jednak rozkład mocy i momentu obrotowego powoduje to, że mamy większy udział napędu kół tylnych, a dzięki takim rozwiązaniom przyjemność z jazdy, prowadzenie w zakrętach, zachowanie tego samochodu jest zdecydowanie bardziej sportowych aspiracjach, a taki też jest cel Mazdy, czyli jeden z filarów Mazdy, przyjemność z jazdy. Jeśli chodzi o design tego samochodu, jest to samochód, który buduje pewnego rodzaju nową wizję wyglądu modeli Mazdy. Oczywiście projektowany jest zgodnie ze sztuką projektową Kodo. Samochód stylistycznie przypomina cały segment modeli Mazdy. Przede wszystkim z takich ciekawszych rzeczy to bardzo mocno zarysowany przód tego auta z poziomo ukształtowaną maską, z bardzo szerokim przodem. Ta stylistyka powoduje, że ten samochód wygląda na bardzo masywny, bardzo potężny, a z kolei długi przód powoduje też, że możemy z nim schować sześciocylindrowe jednostki napędowe, czy na przykład silniki diesla, które też są całkowitą nowością dzisiaj w gamie większości modeli, a przede wszystkim też w gamie Mazdy. Jeśli chodzi o poziom wyposażenia, każda, nawet najtańsza wersja tego samochodu zawiera mnogość rzeczy, które są w wyposażeniu standardowym. Kończąc na najwyższych specyfikacjach wyposażonych w panoramiczny dach, skórzane tapicerki, świetny system nagłośnienia Bose. Generalnie zgodnie z zasadą również Mazdy, nawet najbardziej podstawowe wersje są bardzo, bardzo bogato wyposażone. Samochód oczywiście produkowany tylko i wyłącznie w Japonii, tylko i wyłącznie stamtąd importowany. Jeśli chodzi o ciekawostki z nowinek, które mamy w Maździe, to całkowicie cyfrową deskę rozdzielczą, czyli całkowicie cyfrowe zegary. Nowy pomysł w temacie kamery cofania, która jest oczywiście kamerą 360 w odpowiednich wersjach wyposażenia. Nowa stylizacja różnego rodzaju pakietów wyposażenia. Znajdujemy się w wersji Homura, która charakteryzuje się na przykład takimi elementami jak czarne felgi, czarne lusterka, czarne obramowania, czyli jest bardziej stylizowana na taki styl, w cudzysłowie, powiedzmy bardziej sportowy niż ekskluzywny. Zaś Takumi to najwyższy kunszt japońskich rzemieślników, kiedy we wnętrzu mamy połączenie drewna, aluminium, jasnej tapicerki, chromowanego grilla, czyli styl elegancki, bardziej taki prestiżowy. Jeśli chodzi o gwarancję, standardowa gwarancja na cały samochód to 3 lata lub 100 tysięcy kilometrów, 12 lat gwarancji na perforację nadwozia. Zapraszam do zamówień.